Cześć wszystkim, witam Was serdecznie na moim kanale YouTube TravelersPL. Jesteśmy na Krecie i dzisiaj udajemy się do Pałacu Minojskiego w Knossos. Jest to około 6 km od stolicy Heraklionu. I właśnie czekamy na autobus. Pom, oglądajcie. Przystanek znajdował się jakieś 5 minut drogi może od naszego apartamentu. Także nie jest to daleko. W autobusie można kupić bilety. Jeszcze nie wiemy, w jakiej są cenie, ale niedługo damy wam znać. Jest niedziela, ogólnie jest większość, widzę, tutaj pozamykana. Tylko niektóre jakieś knajpki, jakieś sklepiki są pootwierane. Nie ma tu też żadnego rozkładu autobusu. Tylko mam nadzieję, że Google nie kłamie i że przyjedzie ten autobus za parę minut. Inaczej będziemy musieli... No i o dziwo przyjechał. Co prawda był spóźniony jakieś 5 minutek, ale przyjechał. Słuchajcie, bilet kosztował 2,50. Trochę sporo jak dla mnie. No, a wcale aż tak daleko nie jechaliśmy. No ale ważne, że dojechaliśmy. No i co, kierujemy się do wejścia. Mandarynianki. <laughs> No i co? Bileciki 15 euro ponoć. Dobra, jednak wyszły po 8 euro bilety, także jest lepiej. <laughs> Dużo lepiej ogólnie, bo połowa ceny. Przypuszczam, że dlatego, że jest zima jeszcze, jest po sezonie jakby, bo przed sezonem. Dobra, idziemy do toalety i wbijamy. Szliśmy przez bramki i znajduje się tutaj kod QR, który zawiera mapę ogólnie ponoć, żeby się nie zgubić. <laughs> No i co, idziemy, śmigamy sobie. Zobaczymy. No i jesteśmy. Dobra, i co, zacznijmy od tego, co to jest za miejsce. Może. <laughs> Na pewno jest to miejsce wykopalisk archeologicznych ogólnie, z którym wiążą się dwa takie główne mity, powiedzmy. No, powstania tego i tak dalej też. Słuchajcie, pierwszy jest taki mniej popularny ogólnie, że to było po prostu miejsce kultu zmarłych, gdzie czczono po prostu truposze i tyle. Drugi, który jest taki bardziej właśnie popularny, to że tutaj właśnie w tym pałacu, właśnie, że pierwszy mit jest, że to w ogóle nawet nie był pałac. Drugi mit właśnie, że to był pałac i tutaj właśnie był zbudowany labirynt, w którym właśnie był Minotaur i tak dalej, pół człowiek, pół byk. Ogólnie cały labirynt ponoć został zbudowany przez Dedala. No i ogólnie to są główne takie zalążki tego, co tutaj się miało dziać niby. Zaraz zobaczymy.
Pom, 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 pom. Słuchajcie, co by nie było ogólnie, to to wszystko to są pozostałości po cywilizacji minojskiej, która tutaj już była około 3000 lat przed naszą erą. Także no, trochę czasu minęło ogólnie. Ponoć tutaj cały ten pałac funkcjonował od 2000 do 1400 chyba roku przed naszą erą, tak non stop po prostu, że był tutaj cały czas aktywny i się rozwijał właśnie. To jest jakaś mapka mała. Oczywiście cały pałac też tutaj wszystko było parę razy już też najeżdżane, więc było niszczone, później trochę odbudowywane i tak dalej. Także to nie jest też oczywiście pierwotna wersja, ogólnie ponoć jest to też wizja gościa, który po prostu to odkrył i on se zinterpretował część właśnie z tych rzeczy, że to tak powinno wyglądać. Więc to nie jest powiedziane, że to faktycznie tak wyglądało kiedyś. Ruinki, ruinki, więcej ruinek. <laughs> Gdzie ogólnie przed wejściem chciał nam gość się wprosić na wycieczkę za 10 euro, żeby nam tu poopowiadać. I ogólnie to nie jest głupi pomysł oczywiście, bo 10 euro to też nie jest jakoś super dużo, a na pewno bardziej zobrazuje to wszystko, co tutaj się dzieje, te ruiny, ponieważ każde miejsce no, ma jakieś tutaj znaczenie, jest opisane i ma ze sobą właśnie jakiś związek, nie? Także nie jest naprawdę głupim pomysłem wziąć takiego gościa. Co nie zmienia faktu, my nie wzięliśmy i my sobie w miarę czytamy na bieżąco gdzieś tam na goglach powiedzmy jest wszystko też opisane. Także no, na pewno nie jest to opowiedziane tak, jakby to ktoś opowiedział, no ale takie informacje ogólnie znajdują się, więc według mnie no damy sobie radę bez. Może wy mnie usłyszycie na pewno. No ale <laughs> żyćko. Już chyba odnowione kolumny widać. A widoki w okolicy też są spoko, trzeba przyznać. Spore to jest na pewno, trzeba przyznać. Spore powierzchnia ogólnie tutaj. O, to nawet do środka można wejść. To aż dziwne. O, jakieś wazy stare.
No to już koniec imprezy. Tak jest. To był ogólnie system wodny tutaj, który pompował właśnie wodę pitną z źródła do pałacu. Idziemy niżej. Ciekawe, ile tu ludzi w sezonie śmiga. Na razie jest niewiele, ale w sezonie przypuszczam, że tutaj tłumy są jeden na drugim. <laughs> Przed nami już tutaj też rekonstrukcja jest przez archeologa. A widać ogólnie, że na pewno to nie jest z tego samego wieku co reszta tych ruin. <laughs> A przed nami teatralna arena, <laughs> area, obszar ogólnie, który właśnie tu ten archeolog nazwał tak, ponieważ przypominała tu ogólnie teatr. Takie schodki właśnie w dół. Chociaż na moje to dziwne, bo takie zbyt małe byłoby, jeżeli chodzi o jakiś teatr. Więc wracamy dalej. No. Słuchajcie, jak mnie wkurza ogólnie. Gość stoi i czyta typiarze po grecku, by nie potrafiła czytać i nawet w spokoju, w skupieniu nie można sobie poczytać. Skałki, więcej skałek. Jest coś w środku? Gruz. Gruz. Wejdziemy jeszcze tu, nie? Mamy krzesło ogólnie, jest repliką. Tutaj prawdziwe ponoć znajduje się w muzeum, gdzieś tutaj. I ogólnie to była sala tronowa. Tutaj. Tak prawdopodobnie oczywiście, tak według tutaj archeologa. Idziemy na górę. Zobaczyć. No i słoneczko w końcu wychodzi, bo przed chwilą wiatr był straszny. Deszczułeczka. Jest wejście do środka. Nice. Jakieś obrazy. O, jest byk.
I tutaj jeszcze mamy takie jeszcze tutaj ujęcia z tarasu, <laughs> powiedzmy. Są. Całkiem ładnie wygląda to wszystko. Nie ma lipy. <laughs> Mamy dalej część, widzę. Dalej prowadzą tu jakieś badania. Tam jakaś waza dalej stoi. A to ogólnie były magazyny ponoć. Że tu właśnie chowano jakieś cenne rzeczy i tak dalej. To widać tam dalej też jakieś wazy. Mamy wycieczkę, <laughs> jakąś większą. <laughs> No nic. Idziemy w dół. No to już mniej ciekawe zejście widzę. Ale pewnie warto. <laughs> Tu ogólnie jest dom południowy czy coś takiego. Ale większość tak naprawdę jest zrekonstruowana, czyli no nie jest powiedziane, że to w ogóle tak to wyglądało. To także jest wizja architekta. Ale co? No, tak większość nawet nie wie, nie przeczyta tego i w sumie wszyscy łykają to, widzę. Jeżeli chodzi ogólnie o samego króla Minosa, którego ponoć, który właśnie niby tu rządził i tak dalej, to też do końca nawet nie wiadomo, czy to było w ogóle jego imię i czy to nie był taki przydomek jak faraon po prostu, czy coś takiego. Także no wszystko jest pod znakiem zapytania tak naprawdę. No my już obkrążyliśmy w sumie praktycznie wszystko. Tu mamy jeszcze jakieś dziury ogólnie, które nawet ogólnie ten archeolog ponoć nie wiedział, co to jest zbytnio. I jest teoria, że albo śmieci tu wyrzucali, albo jakieś nawet resztki po jakichś obrzędach ogólnie okultystycznych. <laughs> Znaczy swoich, no takich dla Boga i tak dalej, nie? Dziur, no były trzy, są trzy dalej. Także tyle z informacji. Tu mamy Stefana Batorego, znaczy jakiegoś ziomka. No i no nie tyle. Obeszliśmy wszystko. Już idziemy powoli do wyjścia. No cóż, nie chciałem was zanudzać, trochę więcej informacji tam wyczytałem i tak dalej, ale też to nie jest Wikipedia, nie? Jakby nie patrzeć, nie będziemy tutaj masowo wam wrzucać informacji. Przy wyjściu jeszcze znajduje się jakiś sklep, ale jest chyba nieczynny po sezonie teraz. Tak, ogólnie widzę, że jest pusty, nic tam nie ma. No i co, toalety i pewnie jakaś kafejka, widzę, że tu w remoncie coś jest. I ptaszki uciekły, widzę, wcześniej były tutaj, gdzieś pouciekały.
No nic, wychodzimy. Ogólnie to tyle, jeżeli chodzi o atrakcje tutaj w okolicy stolicy całej. Zostaje jeszcze jakieś muzeum. No i to tyle wręcz. Nic takiego więcej tutaj nie ma. Także będziemy się stąd zwijać niedługo, pewnie jutro. Ogólnie wracamy z buta, że też ani nie płacić za busa, no i też spacerek sobie zrobić. I tak już za dużo atrakcji tu nie zostało, także idziemy się przejść po prostu chociaż, nie? Ale bieda, nie ma chodnika nawet. <laughs> Ło, jest cywilizacja. <laughs> Chociaż trochę. Coraz bliżej święta. <laughs> Już prawie dochodzimy. Zostały może z 2 kilometry, czyli już z górki. <laughs> Gdzie szukamy sklepu jakiegoś otwartego. Ale faktycznie praktycznie wszystko jest już pozamykane dzisiaj w niedzielę. Nie ma żarcia, nie będzie obiadu. A, udało się. Będzie jednak obiad. Znaleźliśmy mały sklepik. W szczęście pamiętaliśmy, że był otwarty z rana. Bo tak to wszystko jest pozamykane, a często na goglach jest napisane, że jest otwarte niby. W ciula, w bambuko robią ludzi. No ale jednak dzisiaj zjemy. <laughs> Wiater wiał. <laughs> Słuchajcie, ogólnie pogoda nam się tutaj psuje. Z tego co widzę, to ma być po prawie połowę stopni mniej już jutro, pojutrze. Tego jest ciężka rozkmina, co tu dalej robić z życiem. Jak żyć? <laughs> No i dobra, jestem w domu, już kończymy dzisiaj. Nie było sensownego dalej nic, żeby gdzieś iść. Tak naprawdę już centrum całe obeszliśmy wszystko. Także co, będziemy żegnać stolicę. Jutro nam się kończy tutaj doba hotelowa około 11. Bierzemy sobie samochód z jakiejś wypożyczalni. Mamy kilka do obczajenia, ale opinie były różne. Dlatego trzeba będzie pójść tam i się jeszcze też przekonać na własne oczy, jak to wygląda. No i będziemy śmigać dalej gdzieś w głąb Krety i tyle. Dzięki, że oglądaliście. Wpadnijcie na Instagrama, zostawcie suba, stawcie lajka i się widzimy niedługo. <laughs>